Jestem Robert Wroblewski, jestem fizjoterapeutą i zapraszam Cię na kolejny odcinek poświęcony mięśniowi dźwigaczowi łopatki. Dźwigać każdy może trochę lepiej lub trochę gorzej, tak jak na załączonym filmiku. To jest Maciek, dziewczyny. Pozdrawiamy Maćka. A nasz dzisiejszy bohater będzie dźwigał nie tylko ciężary, jakie na nim wygenerujemy, ale także łopatkę. Należy on do mięśni kolcowo-ramiennych. Jest to mięsień toniczny i będzie nam tworzył pomost między szyją a łopatką. No, to chyba możemy przejść do anatomii. I jak zwykle omawiając anatomię, zaczniemy sobie od przyczepów tego mięśnia, a przyczepem początkowym będą tutaj wyrostki poprzeczne czterech górnych kręgów szyjnych. Mięsień ten przyczepia nam się jako jedyny do dźwigacza i do obrotnika. Warto o tym pamiętać. A przyczepem końcowym będzie kąt górny łopatki wraz z częścią brzegu przyśrodkowego łopatki, z górną częścią. Ukrwienie stanowi tętnica podobojczykowa, która zaopatruje nam ten mięsień poprzez tętnicę poprzeczne szyi, poprzez tętnicę kręgową i tętnice wstępujące szyi. Unerwienie tego mięśnia to nerw grzbietowy łopatki wraz z gałązkami nerwów szyjnych. Będzie nam skutkowało osłabieniem unoszenia łopatki i zbliżania jej do osi kręgosłupa. Mięsień ten będzie nam unosił łopatkę, będzie nam ją zbliżał do osi kręgosłupa i wraz z mięśniem równoległobocznym rotował ją. Skurcz jednostronny będzie nam zbliżał głowę do stawu ramiennego, a obustronny zginął głowę do tyłu. Na obrazku przedstawiłem punkty spustowe tego mięśnia wraz z obszarami bolesności. Widzimy, że obszar bolesności wkracza tutaj w okolice brzegu przyśrodkowego łopatki. Tak jak sobie powiedzieliśmy, mięsień równoległoboczny jest unerwiony przez ten sam nerw, dlatego tam też możemy odczuwać bolesność. Ok, i szukając tego mięśnia będziemy szukali masy mięśniowej będącej pod mięśniem czworobocznym grzbietu i uciekającej do kąta górnego łopatki. I to będzie to pasemko, które widzicie.
Już dalej nie umiem. Biceps mi nie pozwala. No to dzisiaj poszło błyskawicą. Jeżeli Ci się podobało, to kciuk w górę, subskrybuj mój kanał, znajdź mnie na Facebooku. Od niedawna można mnie jeszcze znaleźć na Instagramie, nick rwroble i wszędzie, gdzie w sieci zobaczycie ten nick, to ja. Cześć!